W światku mediów społecznościowych oraz show-biznesu rzadko zdarza się, aby dramaty osobiste przenikały tak intensywnie do świadomości publicznej. Właśnie w takiej atmosferze znajdziemy Mariannę Schreiber, która od dłuższego czasu daje się we znaki swojej przeciwniczce, Joannie Koroniewskiej. Tajemnice i kontrowersje to codzienność dla celebrytek, ale co tak naprawdę stoi za tą publiczną rywalizacją? Marianna Schreiber, od kilku lat aktywna w świecie show-biznesu, swoją popularność zaczęła zdobywać po udziale w programie Top Model. Od tego momentu jej kariera medialna zyskała na dynamice, a ona sama stała się osobą, której głos często słychać w przestrzeni publicznej. Zdarzenia z jej życia wywołują liczne kontrowersje, a ona chętnie wyzyskuje to wizerunkowo, by pozostać na świeczniku. W niedawnym wystąpieniu w Królowej Przetrwania Marianna podzieliła się swoimi doświadczeniami oraz odczuciami, które mogły dotknąć każdego, kto znalazł się w jej sytuacji. Odkryła, że nadal przeżywa żal do Joanny Koroniewskiej, co zaskoczyło wielu jej fanów. Jej wypowiedzi były na tyle emocjonalne, że skłoniły do reakcji samą Koroniewską, potwierdzając, że sytuacja jest bardziej skomplikowana niż mogłoby się wydawać. Nieco wcześniej Marianna udzieliła wywiadu redakcji Parte kropka P L, w którym szczegółowo przedstawiła historię ich konfliktu. Wspomniała o jednym z pierwszych epizodów, gdy Joanna, będąca wówczas modelką programu Top Model, miała swoje pięć minut sławy. Znalazła się w centrum wydarzeń, co może budzić mieszane uczucia. Z kolei Joanna Koroniewska w niedawnej rozmowie z tą samą redakcją przyznała, że nie ma zamiaru angażować się w publiczną dyskusję ani prowokować zaognienia sytuacji. Warto zaznaczyć, że Marianna Schreiber zyskała spore grono fanów, osiągając prawie dwieście tysięcy obserwujących na swoich profilach w mediach społecznościowych. Jest świadoma wpływu, jaki wywiera, oraz tego, jak łatwo w dzisiejszym świecie można zaistnieć w świadomości publicznej. Mówiła w wywiadzie, jak okres jej kariery zmienił jej życie, w tym doświadczenie trudnych momentów, które były przestrogą dla wielu, którzy marzą o sławie. Zarówno Marianna, jak i Joanna szukają swojego miejsca w medialnym świecie, a ich historia to doskonały przykład na to, jak rywalizacja i napięcia mogą wpływać na życie osobiste. W ostatnich tygodniach wokół Marianny pojawiło się sporo kontrowersji związanych z jej interakcjami z innymi gwiazdami, w tym z Agnieszką Kaczorowską oraz Joanną Koroniewską. Chętnie nawiązuje konfrontację, co podgrzewa atmosferę, ale ma też swoje koszty. Czas pokaże, jak dalej potoczy się ta historia, ale jedno jest pewne, rywalizacja między Marianną Schreiber a Joanną Koroniewską dostarcza emocji oraz ciekawych zwrotów akcji, które przyciągają uwagę nie tylko ich fanów, ale także mediów. Czy ten konflikt wpłynie na ich kariery na dłuższą metę? Odpowiedzi będą miały miejsce w kolejnych odcinkach ich medialnych przygód.